Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Jak widzicie, wróciłem. Nie było mnie jedenaście dni tym razem, a to wszystko dlatego, że pojechałem samochodem. E, zrobiłem sześć tysięcy kilometrów, jechałem trzy dni w jedną stronę, trzy dni w drugą stronę, a wszystko dlatego, że bałem się, tak jak wam mówiłem, że mogą zamknąć e, loty i że utknę gdzieś w Hiszpanii, nie będę mógł wrócić i to byłby olbrzymi, olbrzymi problem. <clears throat> Wrzuciłem już wam kilka jakichś tam filmów, żebyście widzieli, co się dzieje. Aczkolwiek teraz widzę, że wrzucanie takich rzeczy prosto z plantacji to jest błąd, yy, dlatego że już piszecie do mnie, dzwonicie, chcecie coś rezerwować, a ja na takim wyjeździe po prostu nie mam jak wam odpowiadać i później są takie sytuacje, że ktoś się obraża, że ktoś mi pisze, że ja mu nie odpowiadam, a jak ja mogę komuś odpowiadać, jak ja na przykład dwanaście godzin siedzę w samochodzie albo yy, idę na plantację na godzinę dziewiątą rano w pięćdziesięciostopniowym żarze, wracam około dwudziestej i po prostu padam na pysk i śpię. Tak to mniej więcej wygląda. Kiedyś zrobię specjalny film, jak wygląda, e, opowiem wam po prostu, jak wygląda jeżdżenie na <laughs> plantację, żebyście e, mieli jakiś taki obrazek mniej więcej, e, jak to może e, być, jak to może, jak to się tam odczuwa, bo naprawdę to nie jest, e, to nie jest, to nie jest bułka z masłem, to nie są wakacje. Tak jak niektórzy sobie myślą, że człowiek jedzie do Hiszpanii na wakacje. Naprawdę wracam około dziewiętnastej, dwudziestej <clears throat> i nie jest to kompletnie dla mnie nic przyjemnego. Szczególnie już w ogóle teraz w takim czasie jak nastał, gdzie jest totalna paranoja, wszyscy się wszystkiego boją, ale to nie jest, że tak powiem, temat na ten film. Chciałem wam powiedzieć, że już tej wiosny, która była, przestałem po prostu to wszystko ogarniać. Jestem sam, sprzedaży było już coraz więcej. Każdy chce ze mną zapalmiać Polskę, za co wam bardzo dziękuję. <clears throat> Już było też dużo nerwów, brakowało czasem cierpliwości i wszystkiego. Już słyszałem takie opinie, że jestem chamski. Może tak. Czasem pewnie się tak może to zdarzyć, dlatego że i nerwy puszczają, jak jest za dużo pracy. No tak po prostu czasem jest. Jeżeli kogoś gdzieś tam uraziłem, to oczywiście bardzo przepraszam, jeżeli tak, jeżeli tak kiedyś się zdarzyło. Nigdy na pewno nie było to moją intencją. W każdym bądź razie chciałem powiedzieć, że Postanowiłem coś zmienić, dlatego że nie, po prostu nie daję rady tego wszystkiego zrobić sam i będę miał taką niewielką pomoc. O, chciałem Wam przedstawić. O, pomagać będzie moja żona Edytka.
Hej.
Tak, właśnie, przywitała się z Wami. Pomoże mi trochę, będzie odbierać telefony czasem, będzie odpisywać na maile, będzie coś Wam odpowiadać na Facebooku. Nie myślcie, że ona się nie zna na palmach, bo zna się bardzo dobrze, bo będąc przez tyle lat żoną palmiarza takiego świra, to naprawdę, to <laughs> naprawdę dokładnie wie, o co w, o co w palmach chodzi. Dlatego możecie jej spokojnie zadawać pytania. Jeżeli czegoś nie będzie wiedzieć, to na pewno się mnie zapyta. Jeżeli ja nie będę wiedzieć, to zapytamy się kogoś na plantacji. Także na pewno wszelkiego rodzaju jakieś problemy będą, będą rozwiązane i to nie jest tak, że, że tematy będą gdzieś tam sobie leżały. Ja po prostu nie jestem w stanie obsługiwać Instagrama, Facebooka, odpisywać na maile, es em esy, messengery, dodatk- telefony, dodatkowo pakować, robić logistykę, wysyłki, yy, pakować tiry, <laughs> pakować paczki.
Telefony.
To jest po prostu niemożliwe, nie ma takiej opcji. Już teraz, tak jak widzieliście, jak wam mówiłem, nie dawałem rady, wiele z was osób było złych, że, że nie dzieje się coś na czas, że gdzieś jest, gdzieś są jakieś przesunięcia. Tak samo teraz nie było mnie jedenaście dni, spływały zamówienia na Palm Booster, na jakieś rośliny. No niestety, jak mnie nie ma, no to nie ma kto tego zrobić, bo ja naprawdę jestem sam, do tej pory byłem i nie miałem po prostu szansy, żeby jakoś, no jakoś to ogarnąć, jak mnie nie było. I dlatego moja żona Edytka będzie Wam odpowiadać, także nie zdziwcie się, jak czasem odbierze telefon kobieta. Zresztą powinniście być przyzwyczajeni, bo jak ja często odbierałem, to też często <laughs> wszyscy do mnie mówili, proszę pani. Do tej pory tak mówicie.
Zgadza się.
Ja się <laughs> nie gniewam. Teraz jest te, takie równouprawnienie, więc mogę być i kobietą, i mężczyzną, jak Wam jest wygodniej.
Ale identyfikuję się z mężczyzną.
Tak, identyfikuję się z mężczyzną, ale jak Wam jest wygodniej mówić do mnie, <laughs> proszę pani, to możecie mówić. Nic nie stoi na przeszkodzie. Ważne, żebyśmy razem zapalmiali Polskę, obojętnie czy w towarzystwie męskim, czy żeńskim, bo każdy może to robić. Także to tylko chciałem przedstawić swoją żonę Edytę, że będzie pomagać, będzie mnie wspierać, będzie odpisywać, będzie Wam coś często tłumaczyć przez telefon. Także myślę, że wszyscy jakoś wspólnie damy radę i dzięki temu pójdzie to jakoś lepiej i szybciej do przodu, bo póki, bo póki co zrobiły się takie dosyć duże zastoje, których nie można było pchnąć do przodu. Także mam nadzieję, że będzie dobrze. Jeżeli coś będzie na początku się jakoś nie tak, no to dawajcie znać, piszcie, że coś jest nie tak, nie ma problemu. Myślę, że jakoś to wszystko, że jakoś temu wszystkiemu zaradzimy i pchniemy to do przodu. Także dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i życzę Wam wspaniałego dnia. Cześć Wam machamy. Pa, pa, hej.
Pa!